Konferencję prasową po meczu Górnik Zabrze Lech Poznań. Jest z nami trener gości Niels Frederiksen. Good evening, coach.
Good evening.
And at the beginning, please tell us what is your opinion about the game.
Well, it was a shitty game. To be honest, from our side, we started bad. We played a very bad first half, and we lost the game in the first half, I would say. Better in the second. But if you play 11 against 10 for half an hour, then you do not deserve points. And we do not deserve point yesterday, today. I think our opponents were better than we were today.
No co tu dużo mówić i tutaj przetłumaczę po prostu dosłownie tak jak trener powiedział, zagraliśmy dzisiaj gówniany mecz, zaczęliśmy go źle, bardzo źle wyglądaliśmy w pierwszej połowie. No i uważam, że właśnie w tej pierwszej połowie przegraliśmy spotkanie, no bo nawet jeśli druga wyglądała lepiej, no to grając przez ponad pół godziny, czy gdzieś tam przez pół godziny przeciwko osłabionemu rywalowi, no powinniśmy zrobić coś więcej. Nie zasłużyliśmy, uważam, dzisiaj na ten jeden punkt i powiem, nawet na jeden punkt i uważam, że rywale byli dzisiaj po prostu od nas lepsi.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Proszę bardzo tutaj.
Dawid Cytrowski, Polskie Radio Poznań. Dobry wieczór, panie trenerze. Generalnie mam pytanie o końcówkę tego 2024 roku. Czy to jest trochę tak, że bo te dwa ostatnie mecze, sam pan tu przyznaje, no gorsze niż powiedzmy taka średnia wszystkich wcześniejszych spotkań z całej rundy. To trochę wynikało już ze zmęczenia, bo mimo że Lech nie grał w pucharach, to jednak na co dzień grało 13-14 zawodników. Ci rezerwowi dostawali mniej tych minut z różnych przyczyn, czy po prostu te minuty się kumulowały i to jest to zmęczenie, czy tutaj nie trzeba tych przyczyn szukać, są one gdzie indziej?
Okay, so the question is basically about these last few games, let's say, in this year, because the last two games that we lost were below our average, let's say, in the terms of the level we showed on the pitch. And what was the reason in your opinion? Was it about the fatigue of the players? Of course, we didn't play in Europe, we didn't play in the Polish Cup in the last couple of weeks, but you used usually like 13 or 14 players for the most of the time, and like these players from the bench, they didn't have a lot of minutes. So maybe it was about the fatigue that was like getting up higher in the players, or like do you see the other reasons?
No, I don't think we can say it's about fatigue. Not at all. The players, they are well trained, and of course they are able to play one game a week. So it will not be about that at all. And I cannot, to be honest, I cannot explain why the performance in the last two games has been lower than we saw before. I don't know.
Nie, nie sądzę, żebyśmy mogli powiedzieć, że powodem tego było zmęczenie. Zawodnicy trenują w ten sposób, żeby chociaż ten jeden mecz w tygodniu móc zagrać, więc nie powiedziałbym, że to jest powód zmęczenia. Tak szczerze mówiąc, na ten moment nie jestem w stanie do końca wyjaśnić, dlaczego te ostatnie mecze wyglądały tak w naszym wykonaniu.
Czy mamy jeszcze pytania? Proszę bardzo, tam z tyłu.
Kamil Głębocki, Często Sportowa. Good evening, coach. To mam dwa pytania. Pierwsze to chciałem spytać o tę pierwszą połowę. Górnik praktycznie co krótką chwilę szedł z bardzo groźną kontrą, a wy nie potrafiliście sobie z tym poradzić i właśnie w taki sposób straciliście bramki. Jaka była tego przyczyna?
Yeah, the question about the first half, because in the first half Górnik created a lot of chances, especially in the counter-attacks. And what was the reason that it was so easy for them to do it? Like, what was our fault?
If we look at the numbers, we still created more than they did, bigger chances than they did actually in the first half. That is quite amazing, but it is actually true. Yeah, but when you are attacking as we are, then it's very important that we are very clear in our positions in the back, that we are forward defending and we have the offensive marking. So we are not letting them have some space in between. And I think we were simply not aggressive enough in our offensive marking, so we give them some space they could counterattack in. Normally we have been quite good at that, but today it was not. We were not close enough to the guys, so we gave them space to run in, and they have quite fast players also, players that are faster than our players, and then you will have trouble.
Pewnym paradoksem może jest nawet to, że liczby pokazują, że w pierwszej połowie to my wykreowaliśmy sobie więcej takich dogodnych sytuacji. No brzmi to nierealnie, patrząc na to, jak ten mecz wyglądał tak z boiska, no ale tak rzeczywiście było. Natomiast no, naszym problemem było to, że to, co zazwyczaj było naszą mocną stroną, czyli gdzieś to wysokie i bardzo ścisłe krycie zawodników, no dzisiaj nam nie do końca wychodziło, brakowało trochę agresji w tych sytuacjach. Przeciwnicy mieli więcej przestrzeni, gdzieś tam też głównie za naszą linią obrony, a z racji tego, że mają szybkich zawodników, pewnie wielu szybszych niż nasi zawodnicy, no to właśnie z tymi kontratakami łatwiej było im wychodzić, no bo nam brakowało właśnie tej agresji do skoku, czegoś, co do tej pory nas cechowało tak naprawdę.
I drugie pytanie to chciałem spytać, czy cieszy się pan z tej przerwy, która teraz będzie, no bo otwarcie trzeba przyznać, że gdzieś tą formę zgubiliście. Tydzień temu słaby mecz i remis z Piastem, a tutaj dzisiaj porażka, grając 35 minut w przewadze jednego zawodnika. Dziękuję bardzo.
Given the fact that we lost the last two games, are you happy that this round is over right now? Like, given the fact that our form was going down Game after game right now.
You're never happy when you have to go on holiday after a loss. That is also always not very good, because now you have 7 weeks where you cannot play, and then you have to remember the last game, and this is the game from today. So of course we're not happy. Having said that, yeah, I think actually it's quite good for our team and our players that the first round is over, and we can reflect a bit about how we have done the first round, and then meet in after the holiday fresh and ready to move on.
Nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem dla żadnego pewnie zespołu przegrać na sam koniec przed urlopami, bo potem jest tak, że przez ten okres tych kilku tygodni, kiedy zawodnicy będą mieli wolne, no będzie się myśleć o tej właśnie porażce, to będzie siedzieć w głowach. Natomiast wypowiedziawszy to zdanie, tak uważam, że to jednak dobrze, że te urlopy będziemy mieli, bo też wszystkim nam też pewnie trochę odpoczynku się przyda, żeby przewietrzyć trochę głowy, dać głowom odpocząć i spotkać się za te kilka tygodni na przygotowania do kolejnej rundy właśnie w dobrej, odświeżonej formie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? A zatem dziękuję za udział w pierwszej części konferencji. Za chwilę druga część z trenerem Janem Urbanem. Thank you, coach.
Thank you.